Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Jestem niesamowicie podjarany. Pędziłem z roboty jak głupi, żeby nagrać dla Was ten materiał. Gameplaya mam już gotowego, teraz tylko ten wstępniak jeszcze. Ale o co chodzi? Wczoraj, 1 listopada 2023 roku, mój serdeczny przyjaciel Piotruś, czyli Rosa z kanału KRG Kącik Retrogracza, pokazał na swoim kanale gierkę, która zajęła pierwsze miejsce w tegorocznym konkursie ABBUC Software Contest. Gierka nazywa się Time Wizard. Jak ją zobaczyłem, jak potem usłyszałem Piotra, jak o niej opowiada, jak porozmawialiśmy z Piotrem na WhatsAppie i zaczął mi opowiadać, jak przechodzi poszczególne levele, jak się bardzo wkręca, jaka gierka jest fantastyczna. No po prostu nie mogłem się powstrzymać, musiałem też zagrać i muszę ją po prostu Wam dzisiaj na szybko pokazać. Gierka jest niesamowita. To jest gra logiczno-zręcznościowa, czyli najlepszy rodzaj gierek dla mnie. Jest z niesamowicie świeżym, nie wiem czy niespotykanym. Ja się nie spotkałem jeszcze z takim pomysłem, jeżeli chodzi o gierkę. Także jest... Uspokój się, Elio. Czekajcie, bo się uspokajam troszeczkę. Jest rewelacyjna. Rewelacyjna graficznie, rewelacyjna gameplayowo, rewelacyjna, jeżeli chodzi o pomysł na gierkę. Po prostu cudo. Dawno tak dobrej gry nie odpalałem na Atari. Znaczy wszystkie gry są na Atari dobre, ale ta jest taka wybitnie po prostu dobra. Także dzisiaj chcę Wam ją pokazać. Teraz pauzuję, zrobimy takie mignięcie, cięcie i opowiem Wam jeszcze na szybko historyjkę, która jest w tej grze. No bo trzeba się wczuć w rolę bohatera. No żebyście wiedzieli, kim gramy i co mamy zrobić. No. Nauczeni doświadczeniem po obejrzeniu takich filmów jak Terminator 1 czy 2, ogólnie całej serii Terminatora, wiemy, że no, robotom to nie za bardzo można ufać. Tak? Ja bym właściwie powiedział, że tak bardziej na nie. Tak bardziej na nie. Bo generalnie mogą się skubane przenieść w czasie, namieszać coś i potem ma to skutek w przyszłości. No wyobraźcie sobie, że taki robot cofa się do roku, w którym poznaliście swoją żonę, czy tam obecną partnerkę i nie dopuszcza do tego spotkania, nie? Czekajcie, ruszę sobie myszką. Nie dopuszcza do tego spotkania. Nie no. <laughs> No miałoby to swoje plusy, niektórzy sobie pomyślą. Ja nie, ja w życiu. Dobra, zły przykład. Ale w każdym razie cofają się do przeszłości, mieszają i potem no przyszłość może być przesrana przez te zmiany, które oni dokonali. Także no, widzieliście Powrót do przyszłości dwójeczkę. On tam podróżował, wiecie, wstecz, do przodu, tu, tam, aż w końcu ten taki, ten Bill, Griff, Filf, on nie pamiętam, jak się nazywał, on tam tego almanaka kupił, wygrał w Totka, no i potem jak ten się cofnął z przeszłości do teraźniejszości, no to się okazało, że ta teraźniejszość jest zupełnie inna, że no, nie ma chaty, nie ma znajomych, no wiecie, może być przesrane, nie? Nie ma retrokącika, no straszne rzeczy się mogą dziać, nie?
No i generalnie w grze chodzi o to, że zaistniało takie prawdopodobieństwo, że właśnie roboty z przyszłości cofną się do przeszłości i tak namieszają, że tej przyszłości z ludźmi to już chyba nie będzie. No i oczywiście jest na Ziemi tylko jeden, jedyny koleś, który może temu zapobiec. No i tym kolesiem jest bohater naszej gry. Ale tam kim jest nasz bohater? Przedstawmy go tak w kilku słowach. No generalnie jest dziwny. Jak się urodził, wyglądał jak teletubiś. Po kilku latach okazało się, że no, w kwestii wyglądu niewiele się zmieniło. Dalej wygląda jak teletubiś, ale okazała się jedna bardzo ważna rzecz, że posiadł, nie wiadomo skąd, po prostu ma super zdolność. I zdolność ta dotyczy manipulacji czasu. Jak się gdzieś tam w rządzie o tym wszyscy dowiedzieli, no to w drodze przetargu został wybrany nasz bohater, żeby go przerzucić w przyszłość, no i żeby ocalił świat. Ocalił świat. Może tego dokonać w bardzo prosty sposób. Jak już tam będzie w tej przyszłości, musi zabrać całą energię, którą sobie tam zgromadziły te roboty, a której to potrzebują, żeby się właśnie cofnąć w czasie i zniszczyć wszystko w przeszłości, żeby nie było przyszłości. Muszą tą energię wykorzystać właśnie do zrobienia maszyny do podróżowania w czasie, a nasz bohater musi tą całą energię przechwycić, no nie wiem, utylizować, coś z tym zrobić, czy se samemu wziąć, nie wiem. W każdym razie musi ją zabrać robotom. I to jest nasze zadanie. Oczywiście misja jest niesamowicie trudna. To jest w ogóle przesrane i kosmicznie niebezpieczne, trudne, praktycznie niewykonalne. Gdyby nie to, że mamy możliwość manipulacji czasem. Ale na czym ta manipulacja czasem polega? Nasz bohater ma dwie takie specjalne umiejętności. Pierwsza jest taka, że może zatrzymać czas. Spauzować i nic się nie dzieje. No, łatwo sobie to wyobrazić, do czego to możemy wykorzystać. Wiecie, jakaś koleżanka w pracy, coś jej tam wypadło, pochyla się, nachyla się, wypina się, my sobie pauzujemy, no i możemy sobie tam usiąść, nie? Znaczy usiąść nie, bo nie możemy się ruszać, jak jest pauza czasu, ale możemy sobie popatrzeć na wdzięki koleżanki od tyłu, takie rzeczy. Potem normalnie znowu odpalamy czas, nie? I czas leci dalej. No gorzej jak się koleżanka kapnie, że to robiliśmy, no to dostaniemy strzała w pysk, ale tu jest właśnie, tutaj wkracza druga umiejętność naszego bohatera. Drugą umiejętnością jest cofanie czasu. I teraz wyobraźcie sobie, to już się zdarzyło. Ona wypuściła. My patrzymy na jej dupę. Dostajemy w ryj. Ale mamy teraz możliwość cofnięcia czasu. Wiedzieliśmy, że popełniliśmy błąd, bo jeszcze powie naszej żonie, więc cofamy czas. Koleżanka wstaje, nie upuszcza, wraca do biurka i z powrotem odpalamy właściwy czas i nie robimy tego błędu, który żeśmy robili. Rozumiecie, o co chodzi? A czy atarowcy rozumią? A to jest do atarowców kierowany materiał, bo komodorowcy nie mają Atari i sobie i tak nie pograją. Dobra, zapraszam na gameplay.
Okej, Ataryna już utpalona. <laughs> Nie wiem, dzisiaj już drugi raz mówię utpalona. Dobra, mamy pierwsze ekraniki z gry. Wszystko się nagrywa, tu się nagrywa, tu się nagrywa. Ostrość złapana. Popatrzcie, popatrzcie na ten ekran tytułowy. Majstersztyk po prostu grafiki. Tak wstępnie dziś mi się tam w internetach rzuciło w oczy, że tu, w oko w sensie, że tutaj tyle kolorów naraz widzimy, bo dużo miejsc tutaj jest tak jakby sprite'ami. Tylko że się nie ruszają, ale wtedy mamy możliwość dodatkowych kolorów. Dobra, tutaj na dole leci nam ta historyjka, którą Wam opowiedziałem, tylko że ja ją Wam po polsku powiedziałem, tutaj ona sobie leci po angielsku. Nie tracimy czasu, bo gierka jest tak zacna, że po prostu trzeba od razu zacząć grać. Także zaczynamy Time Wizarda. Tutaj mamy wybór leveli, tylko jak widzicie od 2 do 15, bo jest 15, są locked, że nie możemy grać. Także od locked je zrobimy, jeżeli dany level przejdziemy, no i wtedy będziemy mogli sobie, no nie restartując kompa wcześniej, zaczynać od wybranego levelu. Na razie musimy zacząć od pierwszego. Dobra, pierwszy level, tłumaczę zasady, w każdym następnym będę tłumaczył, co się zmienia, jak grać i ciśniemy. Coś pięknego. Dobra, patrzcie. Pierwszy levelik. No i jesteśmy tym naszym teletubisiem. Chodzimy normalnie joystickiem lewo-prawo, góra, skaczemy. No i naszym zadaniem jest zebrać te wszystkie klepsydry, które zawierają tą energię. No. I teraz tak, na górze po prawej mamy czas. No i to jest czas, który mamy na ukończenie tego levelu. No i sobie tutaj skaczemy, zbieramy. Jak zbierzemy wszystkie klepsyderki na ekraniku, to nam się robi taki tutaj teleport. Tam mamy teraz wejść, to nas wciągnie do następnego levelu. Ale zanim to zrobimy, pokażę Wam, do czego służy Fire. Popatrzcie, wciskam Fire, robi się pauza. To jest, można to wykorzystać jako takie spauzowanie właśnie gry, żeby się przyjrzeć levelowi, pomyśleć, co tu zrobić, jak to rozegrać i żeby nam nie leciał czas, bo jak doleci czas do końca, to jest dupa. Ale teraz najważniejsza rzecz w całej grze, to jest kwintesencja tej gry, to jest cofanie czasu. Popatrzcie. Raz teraz zrobię w lewo, patrzcie teraz na środek na górze, tam gdzie jest teraz pauza. Trzymam dalej wciśnięty fire. Robię raz w lewo i z połową prędkości będzie się cofał czas. Tylko ja tutaj teraz dużo gadałem, to on chwilę stoi jeszcze. Jeszcze raz w lewo, razy jeden w tył, razy dwa w tył i zaraz popatrzcie, co się stanie. Wszystkie nasze ruchy się odtwarzają. I to jest bardzo ważne i pomocne w grze, ale to po kolei. Dobra, tutaj jest prosty level na zapoznanie się, więc nie musimy pauzować, nie musimy nic robić, także wchodzimy od razu w teleporcik, lecimy do następnego levelu. I tutaj teraz pierwsze, ja już mam gęsią skórę. Teraz Wam pokażę pierwsze zarypiste rzeczy w tej gierce. Właśnie związane z tym zatrzymywaniem i cofaniem czasu. No, popatrzcie. Wchodzimy sobie po drabince. Zauważcie, że te klepsydry tak się troszeczkę się różnią. Troszeczkę się różnią. I teraz bierzemy sobie tą i popatrzcie, jak teraz cofnę czas o połowę, on się tam cofa. O, tutaj klepsydra pojawiła się. Wiecie, o co chodzi. Cofnęliśmy czas, więc tej klepsydry nie zebraliśmy, ale inaczej się sprawa ma z tymi klepsydrami. Popatrzcie, zebrałem tą, ale cofnę teraz czas.
Ona się już nie pojawiła. Także są dwa rodzaje klepsydr. Takie, które kiedy cofamy czas, to ich nie ma, tak jak ta, albo takie, które się z powrotem pojawiają na planszy. No i po co ta nasza możliwość cofania czasu jest w tym levelu? Popatrzcie. Stąd sobie wyskoczę, wskakuję tutaj po kolejną, ale nie mogę wyskoczyć już. Więc wciskamy Fire, cofamy czas. W tej minucie i w tej sekundzie byliśmy w tym miejscu, ale klepsydra już jest zebrana. Kumacie akcję, nie? No i lecimy dalej. Spadamy, cofamy czas i tak sobie ten levelik przechodzimy. Popatrzcie, pyk, pyk, zaliczony. Schodzimy na dół i mamy teleporta. Coś pięknego. No pomysł, z jakim się nigdy nie spotkałem jeszcze do tej pory. Mistrzostwo świata, kurde. Dobra, level trzeci. I w każdym oczywiście levelu będą się tutaj pojawiać rzeczy, które nas będą zaskakiwać, będzie coś nowego. Dobra, teraz mamy kolce. No to logiczne, musimy przeskakiwać, tak żeby nie wdepnąć w kolca. Są też te dwa rodzaje klepsydr, ale tutaj sobie to tak ogarniemy. O, bez na razie pauzowania. Mamy już wprawę, bo troszkę dzisiaj ćwiczyłem. Oj, zabiło mnie. Fire. Cofamy czas powolutku. I znowu żyjemy. Dobra, skaczemy i hopla, pyk, pyk, pyk. O, nabiłem się na kolce z boku, czyli znowu cofamy czas. No fantastyczne to jest. Spadamy ostrożniej. I teraz popatrzcie. Za duże trochę te kolce, za szerokie są. Prawdopodobnie zginę przeskakując, ale... A nie, myślałem, <laughs> że zbiorę tego. No nieważne. Cofamy sobie czas, aż byliśmy tutaj. I teraz sobie to ogarniemy, skacząc z tego miejsca tutaj. O, popatrzcie. Aż znowu zginąłem. Czekajcie. No bo ja się teraz troszeczkę denerwuję przy was, bo to taka radość i w ogóle. Ale to czekajcie, bo to trzeba tak stąd skoczyć, żeby zebrać. Czekajcie jeszcze raz, bo źle podskoczyłem. Bo ja grałem na emulatorze na klawiaturze i było łatwiej. Czekajcie, jeszcze trochę cofniemy. Niech on stąd wyleci. No bo tu trzeba się odbić z dobrego miejsca po prostu. O, w ten sposób trzeba się odbić. Pozbierane wszystko, teleport się otworzył. Lecimy dalej. Tutaj trzeba jeszcze tylko uważać wskakując, żeby się nie nadziać. A jak się nadziejemy, czas w tył. Tylko oczywiście musimy cały czas kontrolować ten główny czas po prawej, żebyśmy się zmieścili, żeby nie było sytuacji, że nam braknie czasu, nawet już jak z pauzowaniem nie zdążymy wykonać misji. I teraz będzie czwarty level. Ten level jest przesrany i muszę na chwilę podejść do łóżka. Muszę na chwilę podejść do łóżka. Jestem z powrotem. <laughs> Tutaj jest taki level, który kurza twarz, tak jak mówił KRG na filmie, no jest masakrytycznie trudny na początku. Mamy tutaj takie guziczki jakby w ziemi. One powodują, że nam się włączają, widzicie? Cofnę czas jeszcze, bo pewnie żeście nie zauważyli.
Cofnę czas jeszcze. Popatrzcie, tutaj po prawej stronie nie ma tej takiego prądu, co nas zabija. A jak wdepniemy na to, to prąd się włącza i zagradza nam dostęp do tej klepsydry. Ale mamy też tutaj teleporty w ścianach, które przerzucają nas w różne miejsca tutaj takiej no, przesuwanej planszy scrollowanej. Tylko trzeba, bo teraz nadepnę tutaj, to znowu gdzieś tam się włączyła blokada i trzeba w takiej kolejności chodzić między tymi pomieszczeniami, żeby te blokady nie zagrodziły nam dostępu do klepsydr. Żeby to zrobić, straciłem dzisiaj chyba pół godziny grałem i zrobiłem sobie taką rozpiskę, który teleport gdzie przenosi. Widzicie to? Widzicie. Który teleport gdzie przenosi, która zapadnia gdzie włącza prąd, żeby <laughs> to rozkminić i przejść. No i teraz mam to gotowe. Naciśniemy start. Start restartuje level. I teraz tak, ja sobie to pokminiłem. A, B, A, C. Czyli tak, najpierw tutaj podskoczyć, wrócić. Jestem, teraz idziemy na górę. Przełazimy tutaj do tego pomieszczenia. To jest wszystko rozpracowane na karteczce. No straszną frajdę mi to w ogóle sprawiło. A, B, A, C. Jesteśmy teraz w C. Teraz się teleportujemy do E. Bierzemy tutaj. Z E przechodzimy do F. F mam oznaczone T tutaj, więc idziemy do F. Teraz wracamy do D, czyli teleportujemy się tutaj, bierzemy, wracamy i schodzimy teraz tutaj. Podskakujemy, wracamy i mamy teleport. Ale wierzcie mi, <laughs> że jak się nie zna tej drogi, to ten level się kurde gra przez godzinę. Ale ja jestem super inteligentny, rozpisałem sobie wszystko elegancko, zrobiłem. Dobra, fire. Level 5. Doszedłem w ogóle dzisiaj do 11 levelu i tutaj prawdopodobnie zakończymy, bo no tam trzeba już wyższej inteligencji. To muszę siedzieć, pokminić to. Dobra, tutaj nowa rzecz, czyli takie bioprądy. Musimy zaczaić, jak one się włączają oczywiście. No i idziemy już na pewniaka. Trochę na podglądzie mam na laptopie, kurde, tak ginie mi to w kolorach, muszę sobie poprawić, bo zaraz mnie pewnie rozdupcy. No, rozdupcyło mnie, ale nie szkodzi, nie szkodzi. Cofamy się troszeczkę. Teraz pójdzie, teraz była długa przerwa. O, i lecimy. A jednak nie. No bo musicie mi dać chwilkę, bo to trzeba się po prostu zsynchronizować tutaj. Muszę zobaczyć, jak to się zapala. No czekać musicie chwilkę. To garałem parę godzin temu. To trzeba... No szkurde! No ale mamy jeszcze minutę 30, spokojnie, nie denerwujcie się. Teraz. <laughs> Ha, ha, ha! I przeszedłem, dobra, lecimy. Tutaj trzeba po prostu się ześlizgiwać w bok bez żadnych skoków. Tutaj dojść o jeden szczebel od góry. O, do tej pozycji. Poczekać aż szczeli, spadamy. No i już mamy temat prawie ogarnięty. Ostatnia synchronizacja teraz. To. Teraz to się zapali i ruszamy. Pyk. Dupa! Źle se stanąłem. Cofniemy czas. Dobra. Jeszcze jedna próba. Dobra, dobra. No och. Bo ta, wiecie, to tak przy was jest niestety. Ale to nic nie szkodzi, bo zaraz... Kurde! Bo zaraz to załapiemy. Czekajcie, czekajcie. Spokojnie, spokojnie. 9 minut dopiero, wytrzymacie. Czyli tu się zapala. Potem tu.
Jest, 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 udało się. No i teleporcik i mamy następny level. Kurde, świetna. Logiczno-zręcznościowe, to po prostu uwielbiam, uwielbiam. Szósty levelik. Jesteśmy w połowie prawie, dobra. Tutaj co było? No tutaj jest moment z tak perfekcyjną synchronizacją, trzeba zrobić, pewnie 564 razy zginę, ale jest to do zrobienia. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Tutaj absolutnie nie możemy nacisnąć tego, bo się zablokujemy między prądami, także cofamy sobie z powrotem czas. Nie naciskamy tego, czas się cofnie, No i wcisłem to, bo to trzeba przeskoczyć. Czekajcie chwilę. Przeskocz, bo joystickiem się inaczej gra niż na klawiaturze. Złaź, zbieramy sobie tutaj. No i teraz musimy wrócić do tego miejsca, gdzie ten prąd tam tak zanika, ale on to robi tak <laughs> zarypiście szybko. Teraz muszę przybliżyć ryj na chwilę tutaj do tego, bo muszę tak na piksele się zbliżyć. Nie, za bardzo się zbliżyłem na piksele. Cofniemy czas. Tu i teraz, wybaczcie, ja się pochylam, bo teraz muszę... To trzeba przyuważyć. Moment. O! Wierzcie mi, że jak będziecie to grali, 600 razy zginiecie w tym miejscu. Ale ja już mam wprawę. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Siódmy levelek. Tutaj jest fantastyczna sprawa. Zatrzymując czas, popatrzcie, mamy dwa rodzaje kładek. Takie, ja jestem facetem, brązowe i takie migające fioletowe. Patrzcie, jak zatrzymuję czas, to brązowe się zatrzymują, a fioletowe dalej jeżdżą. I to trzeba teraz wykorzystać. Popatrzcie, tutaj też dużo razy ginąłem. Nie wiem, jak będzie joystickiem. Zatrzymuję czas, a tamta dalej leci. Poczekam, aż ona się, wiecie, dokula mi elegancko. I teraz puszczam czas z powrotem i się dokulałem tu. Teraz muszę bardzo ostrożnie tutaj na tym robić, bo tutaj zatrzymując czas powoduje, że się ześlizgujemy, ale chcę sobie zrobić synchronizację właśnie z tamtą kładką i zaraz ona nastąpi, ta synchronizacja. O, teraz będzie dobrze. Uwaga, szykujemy się do skoku. Nie, jeszcze jest źle, jeszcze jest źle. Teraz będzie dobrze. Dobra, uwaga. Muszę teraz skoczyć. Uwaga. O, widzieliście? I o to w tym chodzi właśnie. Teraz znowu się zatrzymuję. Poczekałem i jedziemy z tym koksem. <laughs> Jaki to jest pomysł w ogóle, nie? Czekajcie, czekajcie, czekajcie chwilę. Dobra, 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 udało się. Teraz tutaj się spauzuję i lecę. Dobra, jest pięknie, jest pięknie. Jest, udało się. To się męczyłem przeważnie. Dobra, udało się. To mi nie wychodziło. To jest po prostu cud teraz, że tak od strzału wszystko mi poszło. Udało się perfekcyjnie. A, zdupczyłem. Cofniemy sobie czas. Stałem tutaj. Musimy... Przecież ja się mogę zatrzymać. Patrzcie. O, zatrzymujemy się. Kurde. O, zatrzymam się, jak to leci w tamtą stronę. To nie będzie mi przeszkadzać. O, i jesteśmy tutaj. Pięknie, pięknie, pięknie. Myślałem, że joystickiem będzie... Będzie go... No kurde! Czekajcie.
O. Na spokojnie. To musi się wrócić. To musi się wrócić. Tamta jest składka mała, ale... No kurde! Dobra. Czekajcie. Bo to nie wolno. Mamy 35 sekund do końca jeszcze i będzie dupa. No kurde, felek, elemelek. I tak się cieszyłem, że mi wszystko siadło, a tu zaraz zginę, nie? 30 sekund. Może zdążymy. Może zdążymy. Jest, mamy to. Jest, mamy to. Tutaj trzeba się poczekać na synchronizację. Teraz mamy to. Zatrzymujemy. Ja już jestem spocony, nie? Tutaj trzeba posynchronizować się troszeczkę. Muszę sobie podtrzymywać. Dobra. Nie, nie! Uf, uf, prawie. Nie. Jeszcze chwilę synchronizacji. Teraz. Kurde! Prawie. Mamy 5 sekund. Nie zdążę. Nie zdążę. 4, 3, 2. Jezus, kurde, sekundę. Patrzcie. Jezus! No nie prawie! No przecież źle stanąłem, kurde. Dobra, start, restart level. Ja pierdzielę, no widzieliście to. Dobra, ale wiecie, o co chodzi. Szybciutko to teraz przejdziemy. Dobra, teraz już lecimy na... Kurde, no niby 2 minuty, nie? Niby dużo, ale... Ja pierdzielę, po prostu źle stanąłem. Teraz się zaczynam denerwować. A jak się człowiek denerwuje, to potem nie wychodzi. Dobra, cicho. Kurde, no przez was się denerwuję już. Dobra, na spokojnie. Na spokojnie, Tomek. To jeszcze teraz nie. Teraz nie. Teraz nie. O, dobra, siadło. Teraz minuta 38. Damy radę. Zdążymy. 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 Dobra, jesteśmy tutaj, fantastycznie. Kurde! Ale to się uda. To się uda. No kurde, dobijam do tych kolców, nie? Czekajcie jeszcze chwilę. No nic, musimy poczekać, aż wróci. Mamy jeszcze minutę 24, jest sporo czasu. Kurde, no te kolce mnie rozdupcają, nie? No i patrzcie, no stresik mnie zjada, nie? Jest, udało się. Dobra, jesteśmy. Jesteśmy. Minuta 13, uda nam się. Uda nam się. Dobra, czekamy, czekamy, aż dojedzie. Dobra, udało się. Teraz tylko powrót. Jeszcze musimy wrócić. Minuta 7. Powinno się udać. Dobra, udało się. Nie udało się. Teraz wraca i teraz sobie puścimy. Dobra, jest super. 59 sekund jest. Kurde. Cofnąłem czas błyskawicznie, bo ja już jestem dobry w to po prostu.
Nie, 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 nie ten moment synchronizacji. Ten. Dobra. Uf, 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 Jezus, jestem spocony, nie? Dobra. Nie, to jeszcze nie ten moment. Nie, jeszcze nie ten. Ten, nie ten, nie ten, nie ten. Nie, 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 kurde, 37 sekund, zżera mnie stres. Uf. Jest, udało się. <laughs> Mamy to, widzieliście? Jest! Jakie to jest zarypiste. Dobra, fire. 8. level. Uff. Koszulka do prania będzie chyba potem. Dobra, co tutaj mamy? A, tutaj było proste. Tu było proste. <laughs> Jakie to jest super. Teraz tu musieliśmy podskoczyć. Cofnij się, ciulu. Żeby spaść sobie tutaj równiutko. Hopla. Tutaj spokojnie, spokojnie to musi. A, puściłem czas na... Dobra. Hopla. Hopla. Hop. Kurde. Tu musimy sobie z tymi hopkami na górze synchronizować, ale to jest proste. To jest proste. Popatrzcie. Pyk. Pyk. Aha, nie, nie, on musi być u dołu. Zostaniemy tutaj i teraz hopla, hopla. Nie, powoli, Tomek, nie nerwuj. Ja chcę wam pokazać na siłę, że jestem super dobry w to, a to trzeba po prostu tutaj mieć więcej spokoju. To trzeba mieć więcej spokoju. Teraz on poleci ten robak w dół. To nie jest robak, to jest robot. Cicho, cicho. Dobra, mamy to. Mamy to, mamy to. Kurde! Czekajcie. O, i nie ruszaj się, Tomek. Tamten musi przelecieć w prawo. Teraz ten poleci w dół i my skaczemy tutaj. Napierdzielamy, bierzemy tą klepsyderkę. Teraz poczekamy, aż ten farfocel wróci. Lecimy za nim wtedy, ale nie lecimy do końca, bo to się nie da. Już to miliony razy opracowałem, że się nie da. Czekamy tutaj, aż on poleci w lewo i wtedy my go wyciulamy. On tam, wiesz, poleci, a my w drugą stronę, nie? O, widzieliście, jaka akcja była? Dobra. Mamy to i już jest teleporcik otwarty, jak trochę w powietrzu. Dobra. I <laughs> super, kurde. Dobra. Dziewiąty level, jeszcze potem 10., 11. koniec, bo już nie dam rady. Tutaj co mieliśmy? Aha, to był prosty. To był prosty. Najpierw musimy, nie naciskając na to, iść tutaj, bo jak naciśniemy, tam się zrobi jedna przeszkoda i jest dupa. Tutaj musimy przeczekać, aż laser przeleci i lecimy za laserem w teleporcik. Tutaj musimy nacisnąć, bo nie przeskoczymy. Bierzemy sobie tego tutaj. Nie wracamy jeszcze, patrzymy na laser. Teraz. I hopla, dobra. Teraz ogarniamy. Czekajcie, muszę cofnąć czas. Teraz ogarniamy. Trzeba tak spaść i od razu w prawo, nie? Tak jak było w Rick Dangerous. O! I teraz ulubiony moment. Nie, nie męczymy się z wyskakiwaniem. Cofamy se czas, nie? Cofamy se czas. No rusz dupę.
O! I teraz już najzwyklej... Aha, tu były kolce z boku, dobra, sorry. O! Do góry, pyk, zbieramy te. Pyk, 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 pyk. Teraz możemy już nacisnąć tą klepsyderkę, tą podłogę. I już tutaj jesteśmy prawie u finału. Pyk i mamy to. Pomysły na levele są 18 minut, ale mam nadzieję, że się nie nudzicie. Pomysły na levele są fantastyczne. 15 leveli. Ja jestem w 11. Jutro to przejdę. Ale dzisiaj wam na szybkęsa pokażę po prostu. Pokażę ten. Dobra. Tutaj jest prościutka plansza, tylko w jednym momencie jest też super patent na zatrzymywanie czasu, który trzeba... A, źle widzę na podglądzie po prostu, wiecie? Czekajcie. O, teraz, teraz, teraz. Tutaj musimy... Jak dolecą, to nas zabije teraz, ale to nie ma znaczenia, bo to są klepsydry, które się nie pojawią z powrotem, <laughs> więc cofnęliśmy czas. No to jest fantastyczny pomysł, nie? Dobra. Ale żem stanął na mikrometry, widzieliście to? No i tutaj jest na razie prościutko, nie? Ale zaraz zaczną się drobniutkie schody, na które chwilę mi zajęło wpaść, bo kurna nie zatrybiłem, że trzeba po prostu pauzować czas, a te takie monitorki, które tam widzicie z lewej strony, jak zatrzymuję czas, one dalej jeżdżą i to jest klucz do przejścia tutaj. Patrzcie, co trzeba zrobić. Patrzcie, skupcie się teraz, bo nie będę powtarzał. Pauza. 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 <laughs> Jakie super, nie? Pauza. No i już jesteśmy bezpieczni, jesteśmy na górze. Pauza. Lecimy za ciulem, pauza. Lecimy, pauza. Teraz tego poczekamy troszeczkę. I teraz, kurde, za ten. Miałem poczekać. Przez was się nie poczekałem. Moment. Trochę źle stanąłem. Teraz pauza. O! I mamy wszystkie. Mamy wszystkie klepsydry. Wracamy teraz do teleportu. Już nam się pojawił. Na tej samej zasadzie wracamy. O, mamy to. Świetne to jest te pauzowanie. Świetne. To jest tak genialny pomysł, że masakieros, nie? Super. I mamy to. <laughs> Dobra, wchodzimy w teleporta. I teraz który level, bo się już pogubiłem. Teraz level 10, czyli ten taki ostatni, nie, 11 już jest 11. Do tego doszedłem, dalej nie daję rady. Popatrzcie, tutaj mamy pełną, znaczy już żem rozpracował troszeczkę, już żem troszkę rozpracował, bo tutaj trzeba ponaciskać odpowiednie guziczki. Każdy wyłącza inną sekcję. I tutaj trzeba tak o, tak o, teraz z tego przez... Kurde, czekaj, bo muszę sobie cofnąć teraz, nie? Teraz z tego tutaj, tego tam, kurde, dobrze, że można cofać, nie? I hopla, i tu mamy pierwsze zdobyte, także to pamiętałem. Teraz musimy przejść na drugą stronę. I tutaj też mam opanowane te dolne otwieranie. Znaczy wszystkie mam opanowane, ale się jeszcze nie mieszczę w czasie, bo już sobie ponotowałem, rozkminiłem wszystkie. Piąte. Ach!
A tam czas leci, nie? Tu, teraz tu, tu i teraz tu i musimy wejść na górę i teraz wejść z tamtej strony, wcisnąć chyba piąty albo siódmy. To było ten albo ten, czwarty, piąty. Teraz się wracamy tędy. Wchodzimy na górę, znowu na windę i tam już powinny być otwarte, jeżeli dobrze pamiętam. A tu mogę się już mylić, bo jeszcze tego nie Nie, są zamknięte. <laughs> Dobra, nieważne. Ten level muszę przemęczyć. Poważnie, fantastyczna gierka, totalne 5, jak nie 6 w skali Eliopad. No to jest mistrzostwo po prostu świata. Zachęcam Was do zagrania, jest przecudownie ładna graficzka, jest fantastyczny gameplay, jest cudowny, świeży pomysł. Tylko grać, po prostu grać. Teraz wyjdę do menu tylko... O, tak wyjdę do menu selectem. Tutaj widzicie, już możemy sobie wybierać planszę. Zblokowaną mamy jeszcze 12, 13, 14, 15, ale jutro to załatwię. Dobra, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, hej.